Kalimera, dzień dobry, witajcie w kolejnym filmiku na naszym kanale. E, kochani, e, ja w ostatnim vlogu wspominałem wam o tym, że e, dostałem maila odnośnie fajn, bardzo fajnego wyjazdu. I e, ten wyjazd dojdzie do skutku, bardzo się z tego cieszę. E, gdzie jedziemy, to powiemy wam... Właśnie nie wiem, kiedy wam powiemy, <laughs> ale na pewno wam powiemy. E, ja nie mogę się tego wyjazdu doczekać. E, moim zdaniem nie ma lepszych wyjazdów, jeżeli chodzi o organizację, e, jadąc z pewnymi ludźmi, którzy to wszystko e, organizują. Dlatego ja się bardzo z tego cieszę, e, ale więcej szczegółów na pewno opowiemy wam później. Patrzcie, jakiego pięknego bananowca dostaliśmy w dniu wczorajszym e, od naszych tutaj znajomych, od Marcina i Damiana. E, przyjechali do nas e, wieczorem ze spóźnionym prezentem e, parapetówkowym, e, bo tak to można nazwać. Obiecali nam i też tutaj słowa dotrzymali. Patrzcie, jakie to ma w ogóle piękne liście. E, ja na początku myślałem, jak oni go przynieśli do domu, że to jest strelicja, e, bo te liście są podobne, ale rozmiarowo no to, to nie jest w ogóle podobne do siebie. E, bardzo fajnie to wygląda. Jeszcze na pewno tutaj musimy jechać do Castoramy i zmienić doniczkę i przede wszystkim przesadzić tego bananowca w nową, fajną ziemię. Nie wiem, gdzie go będziemy trzymać, ale gdzieś na pewno tutaj, być może do studia go damy, zobaczymy. Ale prezentuje się on świetnie i tutaj w ogóle możecie zobaczyć, że rośnie mu, rozwija się nowy listek. No, bardzo udany prezent. O dziwo, na tym mieszkaniu wszystkie kwiaty na razie nam się trzymają. Nie wiem, co jest tego powodem, być może, nie wiem, większe słońce, które wpada do mieszkania, bo na, na, na poprzednim mieszkaniu po prostu, nie wiem, wstawaliśmy o ósmej rano i świeciliśmy wszędzie światła i naprawdę to była jaskinia. A tutaj jest totalnie inaczej i być może dlatego, także cieszymy się z tego powodu i chcemy chyba więcej roślinności w naszym domu. Ostatnio ten glut nauczył się gryźć rękawy i kto nie przychodzi z gości, to on właśnie tak szaleje i to mi się nie podoba i on jakby nie potrafi się tego oduczyć. Ja na niego krzyknę, to to działa, ale jak Ania coś mu powie, no to nie ma takiej możliwości. Co ty chcesz? Idziemy spacer? Tak? To chodź. I w ogóle, moi drodzy, kupiłem sobie buty do biegania. Ostatnio na moim Instagramie dodałem pytanie odnośnie, jakie buty do biegania polecacie. Wszyscy podawali dwie marki, Nike i Hoka. Ja akurat zakupiłem sobie Nike, bo bardzo ładnie wyglądają i są po prostu no, ładne. I wyglądają one w taki sposób. To są Reacty, tak, to są, to są Reacty. Bardzo fajny bucik, widać, że tutaj ta podeszwa jest stworzona wręcz tutaj do, do biegania, ale jest mały problem, muszę je oddać, bo numer jest za mały, rozmiar jest za mały. Także nie nacieszyłem się nimi zbytnio, zaraz pójdę do paczkomatu i tutaj wybiorę sobie rozmiar większy. Nie wiem, czy macie te buty, jak ktoś ma, to dajcie znać, czy warto je mieć. Oczywiście jestem świadomy, że jesienno-zimowa pora do biegania nie jest zbyt e, urokliwa i e, trochę za, za późno się za, za to zabrałem. Natomiast e, jeszcze mamy oczywiście siłownię, bierze na siłowni, ale dużo osób mnie zmotywowało ostatnio do biegania, między innymi Adrian, e, który tutaj biega regularnie, jeszcze kilka innych osób e, i w ogóle widzę e, teraz jest jakaś moda na bieganie nagle się stała, wszyscy ludzie biegają i żeby nie było, ja też w Atenach, jak mieszkałem, to biegałem dziesięć piętnaście kilometrów maratony i brałem właśnie udział w tym takim maratonie ateńskim, w tym takim popularnym, który zaczyna się w Marathona i kończy się w Atenach, który ma tam czterdzieści dwa i pół kilometra bodajże. Oczywiście w takim dystansie nie biegłem, ale moi znajomi ze szkoły, rówieśnicy biegali i pamiętam, jak później na drugi dzień, czy to na, nawet na trzeci, na czwarty mieli zwolnienia od samej pani dyrektor, ponieważ no jakby to jest, to był tak duży wysiłek, że potem nie mogli nawet chodzić. Ja nie wiem, czy aktualnie maraton przebiegnę jakikolwiek, może pięć kilometrów maksymalnie, ale będę się starał, żeby tutaj bić, bić rekordy. Ja muszę wychodzić za moment i nie wiem, czy mogę zostawić pod drzwiami tak umowę dla kuriera, żeby ją sobie wziął, tylko tutaj napiszę takimi dużymi literami dla, kurier, dla, dla kuriera. Czy poczekać na niego, nie mam pojęcia. Raczej wychodzę, bo chłopaki mnie zabiją, jak się znowu spóźnię na spotkanie. <laughs> Dlatego chyba napiszę faktycznie długopisem dla kuriera i odbierze sobie. Dzień dobry, mamy gościa, a ty, Kolbi, proszę się zachowuj przy księżniczce naszej. Zamkniesz oczy, wujek coś ci da, dobrze? Tak? Super, to idę po to. Tylko nie oszukuj. Masz zamknięte oczy? Na pewno. Myszko, weźmiesz Kolbiego na chwilkę do siebie? Super.
Tato.
Proszę. Wiesz co to, czy nie wiesz?
Wiem.
Wiesz?
Ema to ma.
Mama to ma? Mama pewnie ma takich tysiąc. Ale słuchaj, dopiero to otworzysz pierwszego grudnia, okej? Będziesz sobie brać po jednym takim fajnym cukiereczku, na pewno bardzo pysznym, bo Lindt w ogóle ma najlepsze słodycze, e, i będziesz tutaj e, sobie konsumować, ok? Po jednym dziennie. Teraz ktoś tutaj jest zazdrosny.
Ja też chcę taki kalendarz z Linda.
Ty, ty dostałaś ostatnio coś fajnego.
Wiem.
<laughs> Ale kupię ci, ale inny, ok?
Dobrze.
Super, a teraz jemy sushi, bo jestem bardzo głodny. W ogóle piękny jest ten kalendarz, naprawdę bardzo mi się spodobał.
Ja też.
E, a ty mi nie kupiłaś ani razu kalendarza adwentowego.
Bo ty zawsze mówisz, że ty nie jesz słodyczy, bo jesteś na diecie.
E, nie mówię tak.
Jak to nie?
No ale jak mówię, to i tak jem, bo ty jesteś głównym prowodyrem słodyczy.
To możemy zrobić tak, że w grudniu y, umówimy się tak, że kupimy sobie kalendarze takie ze słodyczami i będziemy mogli zjeść tylko jednego cukiereczka w ciągu dnia. I ty, i ja.
Sztama. Oferowałem Charlie całe menu, które jest chyba istnieje na świecie, a jednak wybrała sobie kanapki z szynką, z ogórkiem i e, okra- okraszone paluszkami. Także, no, dobra, wujek też spróbuje.
<laughs> Bez kitu są oproszone. <laughs> Myślałam, że to jest taki, wiecie, tutaj paluszek, tutaj kanapka, a to jest e, dwa w jednym.
Dobra, kończymy wizytę u wuja. Bierz to, to jest twoje. Trzymaj, tylko nie upuść. Jeszcze tu mamy mały prezencik dla mamy.
Ja mam z mamą urodziny.
Nie, ty masz urodziny później.
Tak, mam z mamą urodziny.
sto procent nie.
Mam.
Będę się kłócił. <laughs>
Mama powiedziała, że ja mam też urodziny z mamą.
No dobrze. Fajnie było u wujka?
Nie.
Nie?
A u cioci było fajnie? Tak?
U cioci było fajnie, a u wujka już nie było fajnie? No dobra. I wczoraj pokazywałem wam, że przyszły mi za małe buty do biegania, także teraz zabieram Anię i lecimy do sklepu biegacza, żebym sobie poprzymierzał e, odpowiednie buciki i później e, czeka na nas jeszcze jedna dość duża paczka. Nie, która ma przyjść, tak? Jeszcze jej nie ma.
Czekamy. Przyjdzie na pewno dzisiaj, ale o której to jest nie wiadomo.
Czekamy. Okej. Dobra, dobra, bo ja dopiero wróciłem, byłem na oczyszczaniu twarzy, chcę być piękny na nadchodzące święta dla moich rodziców i dla, oczywiście dla mojej Aneczki. Dlatego wybywamy teraz i lecimy na, na miacho.
Wybieranie butów trwa. Pasuje coś?
E, tak, pasują.
To są te, które miałeś ostatnio w domu, prawda?
Tak, te sobie mierzę, ale tych potrzebuję dwa rozmiary większe aż. Mi się bardzo podobają te hoki, e, ale niestety są za wąskie, a na moją stopę e, to nie siedzi, także co but, to po prostu naprawdę inna jakby rozmiarówka i inne, inne ułożenie buta, dlatego też warto chyba przyjść do takiego sklepu, do specjalisty się podpytać. No to w sumie kilka osób mi to proponowało, ale to olałem. Szliśmy po buty i wyszliśmy bez, ale już wiem, na czym stoimy. E, I mam tutaj, pani powiedziała, że delikatny problem e, ze stopą, z ułożeniem stopy, dlatego też fajnie, żebym się udał do podologa, żeby mi e, jakąś taką wkładkę specjalną do butów wyrobił. E, też, też ciekawa sprawa, po prostu dowiedziałem się e, o sobie e, rzeczy, o której nie wiedziałem. E, dlatego e, tutaj trzeba się poradzić chyba również specjalisty.
I zawitaliśmy jeszcze na szybki lunchik do Doka. Mnie tutaj bardzo dawno nie było. Ty chyba byłaś ostatnio z chłopakami, co?
Tak, przed chwilą szef wychodził stąd.
Tak?
Widziałeś? Przy drzwiach stał tam.
Czyli pan Mateusz Gessler?
Tak.
Nie widziałam.
No ty nigdy ludzi nie widzisz, nie wiem, ty, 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 ty patrzysz w niebo zawsze, albo w ziemię.
No bo ja się tak nie patrzę chyba. A to chyba dobrze, że się nie rozglądam za innymi facetami.
No tak, tak.
Elektrownię Powiśle w tym czasie. Zobaczcie, jak to już pięknie wszystko oświetlone. Naprawdę ta galeria ma taki swój klimat, jak tutaj są święta, nie?
Ona jest chyba najlepsza, tak, tak.
W sensie jest najładniejsza po prostu. I właśnie jak jeszcze dochodzą te światełka, cudownie. Trzeba przychodzić niedługo na świąteczne zakupki.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
<laughs>
Dzień dobry. Dobrze, także jak widzicie, paka przyszła, jest trochę dużych gabarytów, jest ciężka. Nie wiem, jak my to wniesiemy na górę. E, no, jest to trochę ciężkie.
Ciężkie?
Ale dobra, jakoś, jakoś, jakoś damy radę. Chociaż przychodzi zaraz Adrian, to może z Adrianem wniosę. Nie wiem, czy dzisiaj to będziemy rozpakowywać, bo jeszcze mamy trochę inny, innych rzeczy do roboty. E, najpierw priorytety, a potem przyjemności, a to jest naprawdę e, bardzo, bardzo fajna przyjemność. To jest e, najlepsza rzecz w ciągu całego dnia. To właśnie jest tutaj w tej, w tej paczce. Ostatnio kupiliśmy taką herbatkę sypaną i teraz widzę, że Ania dostała paczkę od Moskito i w niej między innymi była ta herbatka, także zaraz grzejemy wodę i testujemy, bo nie ukrywam, że zmarzliśmy po tym spacerze, a jest naprawdę zimno. Kupiliśmy młodemu takie drzewo oliwne, które jakby nie wbija się i nie powoduje drzazg, ponieważ tu mamy taką klatkę, znaczy mamy, no już pewnie ją znacie, widzicie ją codziennie na vlogach, i on zaczyna, zaczyna ją obgryzać.
I to nam się trochę nie podoba. I kupiliśmy mu takie drzewo oliwne, które nie powoduje w ogóle takich drzazg, bo tutaj co chwilę mu wyciągamy z buzi takie duże kolce, wiecie, drewniane, które są bardzo ostre.
Chyba mu się podoba. Ale wygląda, ten, tak, ten badyl wygląda jak takiego, wiecie, dużego psiura.
Tak, tak.
Ale nie jest ciężki, on właśnie jest fajny, bo jest e, leciutki.
<laughs> Oszalał po prostu. Czekolbi ma oczywiście takie poroże jelenia, ale ono jest za twarde, on się wbija w nie zębami dosłownie, nie wiem, dwa, trzy razy i je po prostu zostawia. Naj, najwidoczniej nie ma on takiego twardego zgryzu, dlatego to drewno, które kupiliśmy mu teraz, będzie idealne. Moja kobieta e, zaczęła święta w domu i to jest właśnie kurtyna świetlna, którą zamówiła. Nie wiem, boję się tego.
Poczekaj, bo to daj temu szansę, bo to, tak jak mierzyłam, miało być trzy na trzy, więc to jest niemożliwe, że to było małe. By musieli się mocno pomylić, gdyby to było małe. To się chyba jakoś rozciąga po prostu. Ale
Ja już, ja już widzę, jak to się plącze, mycha.
nie chcę teraz tego rozplątywać, bo to jest bez sensu. Jeszcze kurtyny nie założymy.
No tak.
Eee, w ogóle się teraz zastanawiam, jak my ją, kurde, przyczepimy do tego.
No ja też nie mam pojęcia. No to już
Ale coś wymyślę.
jakoś to ogarniemy.
Nie, mam nadzieję, że, że to tylko wygląda <laughs> tak źle, ale że rzeczywiście e, to będzie dobre. Zobaczymy. Jeżeli nie, to kosztowało jakieś trzydzieści złotych, więc e, oddam komuś w prezencie. Ale tutaj mam jeszcze jedną <laughs> rzecz. Ty jeszcze...
Boję, boję się tego.
Ty jeszcze nie wiesz.
Co to jest?
Uwaga. Weź, nakieruj tam może, tylko tę szafkę trzeba zamknąć. I nakieruj tam na ten róg.
Tutaj?
No. Trzy, cztery. Tadam!
Co to jest?
Lampka emitująca zachód słońca.
Nie masz na co pieniędzy wydawać? <laughs>
Ej, ale no nie wygląda to fajnie?
Nie no, fajnie, fajnie.
No jakieś zdjęcia czy coś?
Spoko. Super. Jestem, jestem z ciebie dumny za twoje pomysły. Jak już moja niunia zamówiła e, światełka, to teraz przyszedł czas, żeby wybrać rzeczy świąteczne. I właśnie e, teraz mierzymy sobie e, schody na girlandę i e, powoli, powoli będziemy sobie tutaj kompletować rzeczy e, z erbis kropka com kropka p l. My w sumie od teraz będą już trzecie święta, gdzie bierzemy tutaj o, o, od Erbis e, cho- choinki.
No nasze trzecie i za każdym razem mieliśmy od Erbis, także trzecie święta z choinkami od Erbis i one są naprawdę prześwietne.
Tak.
I tak jak się zaczęliśmy przeprowadzać, przeprowadzać do tego mieszkania, to mówiliśmy Wam, że chcemy taką dużą choinkę, żeby po prostu tutaj było bajkowo. No i o, jak jest barierka, to bez girlandy ani rusz. No i na Erbis macie po prostu tych choinek mnóstwo. My już wybraliśmy, ale na razie Wam nie pokażemy jaką.
Tak.
Zobaczycie to na vlogmasie. Mierzymy girlandę, żeby domówić też girlandę i będzie cudownie, już się nie mogę doczekać. Dawaj, pomóż mi, bo sama sobie nie radzę z tym mierzeniem. Trzymaj.
W sumie wyszło nas, że musimy zamówić dwie girlandy, bo jedna ma dwieście sześćdziesiąt centymetrów, my potrzebujemy dwóch, bo tutaj mamy czterysta dwadzieścia centymetrów, także już wszystko wiemy. Także moi drodzy, dziękujemy za tego vloga, mamy nadzieję, że się podobało. My właśnie jeszcze dopinamy kwestie rzeczy świątecznych tutaj z Airbis i dodatkowo jeszcze ogarniamy organizację wyjazdu tutaj na urodziny Ani. Także będzie na pewno się działo, nie mogę się doczekać tego okresu grudniowego. I co, widzimy się w kolejnym vlogu, także ciao!